Witam w pierwszym odcinku nowej serii pod tytułem Gościnnie. Serię rozpoczyna bitwa Paje w I S U sto pięćdziesiąt dwa, znanym, lubianym, no i banym się monstrum z T D K z ósmego poziomu. Hmm. Z tego co wiem, Paje go ekspił przynajmniej z miesiąc, aż dobił się do działa. Ale działo jest samą kwintesencją tego T D K. Granie nim bez ulepszonego działa to jest mordęga. Tak, ja też zagrałem w tej bitwie, ale no, pomińmy mój udział milczeniem. To już pierwszy strzał w T pięćdziesiąt cztery z przebiciem. Paje czeka ostrożnie, niech przeciwnicy do niego wyjeżdżają. To nie jest T D K szturmowy. Musi sobie przycelować. Kolejny strzał i z ósmy. Już nie jest taki odważny, dostaje jeszcze raz. No i Paje odbija strzał jarzmem. Już kończy mu się przeładowanie, prawdopodobnie zdąży. Pancerz I S A ósmego absolutnie nie jest pancerzem wystarczającym, aby się obronić przed I S U i tak ginie pierwszy przeciwnik. Paje spokojnie sobie ładuje za kamieniem, to jest bardzo dobra miejscówka w obronie bazy. Mamy skałę, za którą się można schować i krzaki, za których się można wychylać. Jesteś, nie jesteśmy odsłonięci, jak, zaraz jak się wychylamy. Paje jeszcze tak się sprytnie ustawia, że widać mu tylko wieżę. I tutaj piękny strzał w bok jak Tigera. Tutaj już cztery celne strzały. Na I S U to oznacza tonę damage'a. Na razie wszystkie strzały były widoczne, ale to już jest dwa tysiące sześćset obrażeń. Tutaj jeszcze pojawia się Conqueror. Paje postanawia jednak zająć się celami, które są bliżej. Strzela i się chowa. Przede wszystkim nie obrywać, to jest bardzo dobra zasada na T D kach z takim działem. Bo obrażenia jeszcze zdążą zrobić, a H P nikt nie wróci. Tak więc jeżeli macie powtórki z czołgów, którymi pokazaliście, że umiecie grać, to możecie je przysyłać. Bitwa Paje na pewno nie będzie ostatnia, ostatnią, którą pokazuję. No ale na pewno ktoś umie jeździć jakimś pojazdem lepiej. No a sam nie zapełnię całego kanału. Aż tak wybitnym graczem nie jestem, żeby non-stop robić koło banowy i pule, których zresztą jeszcze nawet ani jednego nie mam. Więc chętnie zobaczę taką bitwę na kanale. Tutaj Paje czeka sobie ostrożnie. Strzał w ciemno może mógłby wejść przez okienko. I ten Jagdtiger popełnia błąd, się wystawia trochę. I S U nie jest jakimś wybitnie celnym T D kiem, więc poprawienie celności działa, dział mu poprawiło. Tutaj Paje nie strzela w tego side scrapa.
Nie marnuję pocisków, które tutaj są rekordowo drogie. Czy jakiś czołg być może ma droższe pociski, jeszcze się z takim nie spotkałem. Pociski na I S U kosztują chyba półtora tysiąca kredytów. To już jest naprawdę astronomiczna ilość. Nie chcemy tym pudłować. I ten jak, tig-, jak Tiger może pokaże boczek przez okienko, Paje nadal szuka. Nie chcę ryzykować, jak Tiger i tak się w końcu pokaże. No, no, za oknem jak zwykle jak nagrywam się zaczynają roboty. Taki to już zrządzenie losu. Tutaj nadal Paje czeka sobie ostrożnie. Sprawdza, kogo ma koło siebie. A nie ma już tak za wielu czołgów. E pięćdziesiąt M robi za zwiadowcę i z ósmej jak Tiger za wsparcie. Tutaj S T jeden trochę się zagapił. Oberwał. Paje już ładuje. Przeładowanie na tym czołgu nie jest jakieś wybitne, ale nie jest też złe, jak na obrażenia, które robimy jednym strzałem. Już cztery tysiące. Tutaj ten Jagdpanzer sto, dwa H P i odbija side scrapem. Tutaj chyba Paje powinien jednak celować w dolną płytę, ale to nie miało wielkiego znaczenia. Trup. Ten T pięćdziesiąt cztery nadal jest osłoną i odwraca uwagę. Paje chyba spróbuje ruszyć on bardziej do przodu. Ja nie mam pojęcia, co się działo, oglądam tę powtórkę pierwszy raz. Szuka celów. No on już się nie musi obawiać, że go ktoś wyświeci, wszyscy przeciwnicy są zepchnięci do drugiej połowy mapy. Tutaj Paje ostrożnie się zsuwa, żeby się nie uszkodzić. I jedzie za E pięćdziesiąt M. Agresywna akcja na I S U, które celuje trzy i pół sekundy. Ale przeciwnicy są już na jeden strzał, więc przeładowanie nie ma znaczenia. Byle trafić. Bardzo agresywna zagrywka. Ja tutaj sygnalizuję, że być może uda mi się tego przeci-, tych gości trafić w tyłki. Ale Paje radzi sobie sam. Piękny strzał w dolną płytę. Rozgląda się, czy nie uda mu się złapać tyłu tego jak, jak Tigera. cztery tysiące sześćset obrażeń. Bitwa jeszcze nie jest wygrana. Wprawdzie oni stracili już wszystkie czołgi dziesiątego poziomu. Ale nam został już też tylko jeden. A powiem, że nasze czołgi na północy są już dość obite. E pięćdziesiąt M zdejmuje jak Tigera. Dzięki temu Paje trafia tutaj na kolejną bardzo dobrą ofensywną pozycję. I próbuje trafić fałkę.
Celuję w kadłub. Czeka, aż go uszkodzą. Nie wiem czemu właściwie. Właściwie wtedy zagadaliśmy. Tutaj fałka się nie kontuje. Nie wiem czemu paje nie strzela. Tutaj ten strzał jakoś dziwnie poszedł. Być może miał lagi. Fałka robi bardzo poprawnego side scrapa za murem. A ja się wystawiam w głupi sposób do niej bokiem, więc oczywiście za to płacę. Ale Paje już zamierza skończyć z tą fałką. Wyjazd na bok, teraz można przejeżdżać rzeki. Fałka ucieka. Tutaj kto zdobędzie fraga? Paje strzela bez celowania, bo to marna odległość. Że pięćdziesiąt M narzeka, że został zniszczony. Paje się chowa. Wrogi T trzydzieści jest ogarniętym graczem, więc mógłby strzelać na pamięć. W razie tutaj Paje zniknął i w tych krzakach jest całkiem niezła kolejna pozycja. No właśnie, nie powiedziałem, jak się ta mapa nazywa. To jest bagno. Tutaj można... To jest mapa, która powróciła. Nie wszyscy ją pamiętają, bo ponieważ zniknęła już bardzo dawno temu. I kiedyś była taka znacznie bardziej brązowa. Teraz jest pomarańczowo-zielona, ale kiedyś była bardzo... No... Wyglądała jak odchody. Chociaż ja ją lubiłem. Rozkładu mapy nie zmieniali za bardzo, tylko dodali tą górkę na A sześć. Tutaj Paje się zastanawia, co robić. Trzeba się w końcu ruszyć do przodu. Nie mamy roku świetlnego i nasz I S osiem rusza. I ginie. A T trzydzieści nie widać. To jest bardzo groźna sytuacja. Nasz E siedemdziesiąt pięć jest mocno obity. Ich na szczęście też. Ale pojawia się T trzydzieści. Teraz ten strzał wchodzi i kończy karierę wrogiej T trzydzieści. Teraz jeszcze Paje jedzie, próbując zniszczyć E siedemdziesiąt pięć, ale to już się nie udaje z powodu rykoszetu. I ta bitwa kończy się zwycięstwem i odznaką mistrzowską. Tutaj jak Tiger kończy. No i tak się kończy as pancerny na I S U w wykonaniu Paje.